Siemanko widzowie, jesteśmy w Minecraft Survival. Oto jest mój nowy survival, który ostatnio stworzyłem sobie na single player. Mogę wam pokazać, widzicie, zapisz i wyjdź do menu, to nie jest serwer. I zamierzam, widzowie, od dzisiaj nagrywać ten survival tak o, na chillu, na luzie, już bez spięcia, to nie jest jakiś hardcore, wiecie. To jest taki zwykły survival po prostu, żeby pobudować i przejść grę. Mam nadzieję, że mi się uda przejść grę. Dzisiaj, widzowie, jest taki, będzie luźny totalnie odcinek, bo dopiero co zacząłem na nim grać, mam dopiero żelazny kilof, bo golema zabiłem i z tego żelaza to stworzyłem ten kilof. Dzisiaj będę chciał tą wioskę, widzowie, przygotować na budowanie, bo będę na nie budować. Więc na początku to ja pójdę sobie do mojego domu od villagera, to jest mój dom, tutaj villagerowi zrobiłem łóżko, żeby chociaż spali trochę, tak o, po prostu miałem sobie rzeczy do zrobienia łóżka. A teraz, widzowie, zrobię sobie kamienną łopatę. To, żeby zaraz wykopać, bo patrzcie, co tu się dzieje w ogóle. Tutaj to trzeba w ogóle zaorować i żeby to nie było takie brzydkie te ścieżki, to ja, widzowie, trochę pomogę im, żeby były trochę ładniejsze. Na przykład tak. Jak tu ma być centrum tej wiochy, to to trzeba zniszczyć, bo to jest tragiczne, ale to już zrobię kiedy indziej. Nie teraz. Zbuduję tutaj coś takiego. Te drzewo to trzeba niestety wykopać, bo tutaj nie pasuje. W ogóle kowala w tej wiosce, widzowie, nie było. Dobra, tutaj na początku muszę coś zrobić, bo to jest tragedia. Przynajmniej muszę dostawać tutaj jakiegoś dirta. O, pięknie. No tutaj trzeba dostawić, bo ja, widzowie, tak robię po to, bo ja już planuję tutaj, żeby coś budować. Więc nie chcę, żeby tak to brzydko wyglądało. O, patrzcie. Teraz już jest o wiele ładniej. Tam się zajmę później. W ogóle co to jest, widzowie? To jest taka ta wioska jest rozbudowana, że ja nie wiem, jak ona jest rozbudowana. O kurde. Dobra, myślę, widzowie, że lepiej będzie, jak pójdę już spać. Pozamykam drzwi. Jak zombiaki przyjdą. Ja, widzowie, się już nastawiam na to, że dobrze wiem, już na starych survivalach widziałem, potem, o, widzicie, zombiak już idzie, więc ja sobie pójdę do łóżka, może mi się uda zasnąć zanim... Dobra. W ogóle patrzcie, to jest normalne, widzowie, że tutaj tak ręka mi w ścianie utyka? Nie wiem, jak to się dzieje. Nie, ja nie wiem. Naprawdę.
Dobra, dawaj go. Biego. PvP. Zwiedzam, widzowie, sobie teren, przynajmniej, dobra, widzicie, to trzeba zniszczyć na 100%, to już w ogóle ja nie wiem, takie coś to ja nie wiem, no chyba po wojnie takie, nie wiem, wykluczenia zostają. To też. To tutaj trochę będzie na razie, widzę, brzydko z tym dirtem, ale trudno. Teraz przynajmniej będzie później dobrze. Zaraz odrośnie. I to tutaj zrobię. Pyk, lecimy teraz tutaj, widzowie, i na razie ta ścieżka już przypomina. Mi się bardziej podoba na pewno. Powiem tyle. Tutaj, jakby tutaj, nie wiem, widzę, pasuje tutaj taka ścieżka, już chyba ją, widzowie, zniszczę. Więc widzowie, jak widzicie, trzeba poniszczyć trochę tutaj tych ścieżek, bo no ile może ich tutaj być. Ale w ogóle bardzo ładny teren tutaj jest. Naprawdę, widzowie, zaraz wam go pokażę. Tylko odbuduję teraz to, co zniszczyłem. Bez ścieżki na tym. O, chciałem wam pokazać zaraz, jaki tutaj jest ładny teren. W ogóle dzisiaj pokażę wam, gdzie chcę zrobić kopalnię w tej wiosce, bo już chyba mamy takie miejsce. Tutaj będzie ścieżka, dobra, na razie jest git i tak, moim zdaniem, po tym, co było przed chwilą. Chciałem wam pokazać, widzowie, że ja na razie ogólnie kopałem w tej bryle wielkiej tam. W tej bryle sobie kopałem na razie, bo ona naprawdę jest, nie że coś, ale patrzcie, jak ona jest wielka. Kurde, tyle stołna w niej jest. Na razie to było git, ale pokopię jeszcze chwilę, ponieważ zbiorę sobie kobla i zrobię sobie lepsze te narzędzia. Znaczy, one nie będą i tak lepsze, ale przynajmniej zrobię sobie jakiekolwiek. Tutaj mam kilof, a tylko to jest ten kamienny. Bo mi się tak wszystko niszczy tutaj szybko. Dobra. Ale przyznajcie, widzę, że teraz będzie tutaj coś z tym trzeba zrobić. Tu jakieś schodki będzie trzeba zrobić normalnie. Ale jak już jesteś tutaj w tym takim lobby głównym, to tutaj to już zaczyna nawet fajnie wyglądać. Tylko... Dobra, nie, no, tutaj to nie powinno być. Roku. Wiecie, ja sobie to sprawdzam, jakby to wyglądało. Okej. Na razie, może idealnego kółka tutaj nie będzie, ale jakoś przeżyje. Dobra. Jest spoko. I tutaj, okej, widzicie, skończyły mi już się narzędzia. Jeszcze pójdę sobie dorobię. Mieczyk!
Łopata. Kamienna. To dwie sobie zrobię, bo jeszcze mam... Jak mówiłem, widzowie, dzisiaj nie będziemy robić do kopalni, nie będę na razie szedł, ale tam będę musiał wyeksplorować na pewno. Okej. No tutaj jest jakaś porażka. To trzeba przekopać, bo ja już widzę, że tam będzie ścieżka szła. Tutaj to będzie ścieżka na dół szła. Ewidentnie. Uda się ją nawet ładnie zrobić. Tu tylko tu będzie musiała schodzić, widzowie, wiecie? I to dzisiaj zrobię. Będą schodki, widzowie. Dobra, ja sobie pójdę w takim razie, widzę, zrobić z tego drewna, co mam schodki i zrobię schody dębowe. Dobra. Schody. 20 schodków. Zobaczę, przynajmniej to rozplanuję, okej? O, się tak. Przynajmniej rozplanować trzeba będzie może. Dobra. Na tym to. Na tym to, to, to. No ja nie mogę, nienawidzę po prostu, jak się tak stawia. A ja siekiery nie ma. I po co jest tracę jeszcze kilof tylko? Widzicie, widzowie? O to tutaj chodzi. Pięknie. I teraz można zejść i można wejść. I to się nazywa wiocha. Też jeszcze kiedyś bym chyba ten domek zniszczył i trochę to inaczej rozplanował, bo nie wygląda, takie strome zejście mi trochę, widzowie, drażni, ale w sumie ma to swój urok, przyznać trzeba. No wiecie, idziecie i pyrr. No. Jakoś to można przyznać, nawet git. Nawet git. Pyk, pyk. Kurde, szkoda, że tak pod górkę to idzie tutaj. Ale jak to tak się zrobi i tak tutaj, to będzie git. No. Mnie tak się podoba. Moja wioska, moje reguły, ale mi się też podoba. Dużo rzeczy. No dobra, tutaj będzie trzeba zrobić o takie coś. Tak samo jak tu. Dobra, lecę. Już nieważne. Bo to chyba tak powinno być, widzowie. Tak, 3 na 3, dobra. Tutaj trzeba poniszczyć. O matko, ile tu będzie do niszczenia. O Jesus. Dobra. Nie było tematu. Dobra, to ja to może sobie tak postawię. <laughs> Tragedia.
O nie. O nie. No to. To golemie! Cześć! Dzień dobry. Dobrze, no. Bo chyba to musi zauważyć, widzowie. Ej, dobra. Ej, ale, bo to trzeba zabić chyba villagera, tak? Czy bić? Ja już zgubiałem. 3 na 3. Dobra, jak to zniszczę, tutaj odrośnie, to będzie git. No a tu będzie jakieś przejście dalej, to już tutaj się na razie nie przejmuję, widzowie, bo tutaj na razie to już nic nie trzeba robić. To ja już to tema razu zniszczę. Dobra. To będzie łatwiej zniszczyć trzeba. I na razie, widzowie, na tym odcinku ta wioska będzie naprawdę o wiele ładniejsza po tej operacji. Z każdą wioską tak robiłem, żeby była ładna. Bo po prostu te Minecraft jak generuje wioskę, to po prostu to ręce opadają czasami. Bo czasami ładną wygeneruje na własnym terenie. A jest moim zdaniem bardzo ładna, tylko trzeba jej pomóc. O. No to trzeba zniszczyć, widzowie, no to. W ogóle, widzowie, dziękuję wam, że wbiliście 5000 subów. W ogóle chyba zaczyna... To wyszło tak, że ja zaczynam nowy survival na 5000 subów. Fajnie to wyszło. Który... Już mamy do local difficulty jakiś. Dobra. Dzień. Mamy dzień. O, właśnie, patrzcie, tutaj pokażę wam. Dzień trzeci na świecie. Dosłownie trzeci dzień, nie? Bo się przespałem. Dobra. Okej, na razie widzę, przyznacie, że te lobby już fajnie wygląda. Ale tutaj to mi w ogóle nie... O! Widzowie, lecimy. Dobra, widzowie, lecimy. Zostało nam jeszcze tylko ja... <laughs> Co ja robię? Ja nie mogę. Sorry, sorry, sorry. Tak. Tak, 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 tak. O, patrzcie. Bo jakby nie pasowało mi to, że tam był od razu jakby blok. A teraz muszę jeszcze tak, tak.
Tu się odwalił. Aha, bo to jest... Tu jest jeszcze źle. I tu. I tu. O, fajny taka poczekalnia jakby. Coś w tym stylu wyszła. O to mi chodziło. A dobra, dobra, ale jak już to jest zrobione, to chciałem, to teraz pooglądam sobie, jak to wyszło. Czy to w ogóle fajnie wygląda. Lobby jest, tutaj się idzie do... To poniszczę, bo ja wiem, jak jeszcze kiedyś ja tego nie zrobię, po prostu zapomnę. Ta ścieżka tutaj już nie ma sensu totalnie. Dobra. Tutaj też, nie wiem, po co to jest. To w ogóle wymyślił. Dobra, chyba git. No tutaj od razu, w ogóle ta fontanna tutaj nie pasuje. Niszczymy ją? Niszczymy. Ale przedtem się prześpię. Spadła. Nie mam czasu już, żeby iść do mojego łóżka, zanim zombiaki przyjdą. Czwarty dzień nastał. Ojej, co ja robię? O nie. O kurde. Adios! O cholera. O nie. Widzowie, to na pewno nie jest plus, że ta wioska jest w lesie, okej? Przyznajmy sobie rację. Znaczy, zależy, bo ładny jest las, ale teraz ja nie wiem, czy zombiak za mną nie idzie. O, palą się, palcie się, debil. No właśnie. Palcie się. Palcie. I koniec. Dobra. Mam nadzieję, że już ich nie ma. Jak ja zobaczę tego creepera i nie wybuchnie. Dobra. Ale mnie to irytuje, jak cię... Dobra, widzowie. I gówno. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę. Ja nie mogę. Co to było, widzowie? Moje łóżko przetrwało. To ja może sobie... Ale mnie to irytuje, jak cię... Dobra, widzowie. I gówno. <laughs> Najważniejsza, widzowie, część. Mówiłem, widzowie, że to jest po prostu tragedia, że to jest w lesie, albo w ogóle ja nie mogę. O kurde. No to pierwszy dead za mną, widzowie. Nie, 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 ja nie miałem deada. To pierwszy zgon villagerów. I wiecie, widzę, że to jest tragedia, bo tutaj żadnej chyba wioski nie widziałem. Ale przypał. Ja nie mogę, ja już nie mam miejsca. Tragedia, widzowie, no trudno. To ja lecę odbudować, widzowie, ten dom. Dobra, musimy, widzowie, po kobla pójść. Dobra, a teraz, widzowie, pokażę wam, czym umiem odbudować dom. Mam nadzieję, że się uda. Potrzebuję drabiny. Potrzebuję kobla. O kurde, ale przypał, widzowie, ja nie mogę. Ale to wszystko, ja wiedziałem, widzowie, no słyszeliście nawet mój głos, że jak ten creeper tutaj wejdzie, to jest tragedia. No i widzicie, ja nie mogę, ale ten creeper, kurde, jest taki sprytny ogół. No ja nie miałem, ja wszystko ogólnie widzieliście mnie, że ja już tam, kurde, kombinowałem, żeby coś z nim zrobić, ale no nie dało się, no nie dało się nic zrobić, naprawdę. Już chyba z tego shortsa stworzę, widzowie. Może już go widzicie nawet. Zależy, czy jest. Ej. Co? Jak to wyglądało? No nie, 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 nie. Nie, to chyba tego nie było. Tylko tu było samo. A, dobra. Czekajcie. Nie oddał, nie oddał gamoń. Tego jednego nie mógł oddać. Jeszcze. Ja już nakopię więcej. Najpierw blok z tego domku. Jesus Christ. Dobra. Czy tutaj były, widzę, drzwi? Tak, tu były. Dobra. Tu był mój Crafting do cholerki. O nie, ja mam crafting. Piecyk. Drugi piecyk. Ja nie mogę. 5 węgla mam, to dobrze. Tu jest jakoś odleciało. Nie wiem. Ej, proszę, czy ja mam łóżko? Nie, ja nie mam nawet łóżka, ja nie wytrzymam. Siema, villager. Co ci się nie stało? Wcale nie. Tylko nie mów swoim kolegom, bo mnie zabiją. Dobra, widzowie. <laughs> Będzie, będzie. Czy to wygląda ładnie? Nie. Czy to jest działające? Tak. A to ważne. Tragedia, wam powiem tyle. Tragedia. Nie wiem. Jak tak nie było, to trudno. No. Ja to mam, kurde, nie wiem. Ja to mam tego cela. Ja nie mogę. Serio. Ja sobie widzę, to... Co jest? A ja już zgubiłem, jak te drzwi są postawione. Tak. No. Ja nie wiem. Tragedia. Dobra, jest. To ja już sobie zrobię design tego domku. O, to jest mój domek, widzowie. No to jest mój domek nowy. Patrzcie. O, pięknie. Kurde, półka. Półka. I kurde, elegancka hawira. No dobra, widzowie, ja bez jednego, ja kończę ten odcinek chyba na dzisiaj. Myślę, że już wystarczająco narozrabiałem w tej pięknej wiosce. Ale jakby co, to widzowie, ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że w kolejnym odcinku już takich przygód nie będzie. Naprawdę, nie będzie. Pa!